Witajcie dzisiaj kompaktowe, ekonomiczne kombi po bawarsku. Jeśli po bawarsku, to jakie kombi, a Touring? Przynajmniej tak sprostują mnie za chwilę specjaliści działu komentarzy. Przed Wami BMW 320d z 2015 roku. Oznaczenie F31. Także och tak, Touring. Boże święty, przecież kombi to tylko rodzaj nadwozia, a Touring to taka nazwa dla BMW, ale dobra, nieważne. 2015 rok, także pod maską mamy tutaj jednostkę B47, nie N47. Turbodiezelek czterocylindrowy, generuje on 190 koni mechanicznych i 400 Nm. I jeśli chodzi o konfig, mamy tutaj napęd na tył oraz automatyczną 8-stopniową skrzynię. ZF8HP, ziomuś. I w dzisiejszym filmie BM-eczką skoczymy sobie na próbę autostradową, więc jeśli chodzi o osiągi. Ej, 190 koni, 400 N, maszyna waży 1600 kg. Przyspieszenie do pierwszej setki. Według deklaracji producenta 7,4 sekundy. Nieźle. Niestety dzisiaj sobie tego nie możemy zmierzyć, ponieważ jest mokro i jest tutaj mielonka. Jeśli chodzi o prędkość maksymalną, według Bawarczyków wynosić ona powinna 226 km na godzinę. No, ciekawe jaka będzie moja deklaracja. Myślę, że Was też to ciekawi. O kurczę, taki normalny Bawarczyk, 2.0 dieselek pod maską, kombi, dość popularny samochód. Parking przed przejściem granicznym w Kołbaskowie. Dzisiaj bez soundchecku, no bo czterocylindrowy dieselek. Dźwięk tutaj jest normalny w zasadzie. I okej, D. Na razie co? Pojedziemy sobie w trybie... A bo dobra, od razu. W trybie Sport Plus. Jeszcze tylko zużycie paliwa wykasuję. No, dojechałem sobie tutaj jak luźny Ryszard. Jechałem bez jakiegoś nadmiernego eko. Nie wiem, czy można powiedzieć nadmierne eko. 5,7 litra zużycie paliwa. Szczelny samochodzik. No, zobaczymy, ile na próbie autostradowej tak spali, jak będziemy po prostu w palnik dawać. A włączymy sobie o tak, w ten sposób. Mamy tu automatyczne właściwie światła, ale wiecie, wolę tutaj mieć podświetlenie licznika, większą kontrolę nad cyferblatem. No to co, ruszamy. Troszkę wilgotno, ale... Uuu. Proszę, ale patrzcie, dwulitrowy dieselek taki radzi sobie już w takiej budzie. Nie jest to M3, wiadomo.
Ale do ekonomicznej jazdy wóz. Nie wiem, mi się wydaje, że w ogóle... Czekajcie, bo tu tak trochę krzywo jest. Mi się wydaje, że to chyba najpopularniejsza konfiguracja, w jakiej klienci po prostu brali taki samochód. 320d RWD z automatem. No. No i dobra, muszę ściągnąć kamerę, no bo rękaw, nie chcemy przypału. A BMK z czarnymi szybami różnie, czasami są tutaj właśnie tacy kandydaci zatrzymywani. Nie, dzisiaj. Dzisiaj nie. Mam wrażenie, panowie troszeczkę zagadali, chociaż tak celowo zwolniłem, by mnie zauważyli, że jednak tutaj jestem dzisiaj na Kołbaskowie na próbie. No nie, nie zatrzymali. Dobra. Szybko ustawiam. Dobra, mam nadzieję, że perspektywa jest ok. I będziemy cisnąć. Na razie do drugiego wiaduktu. Dzisiaj jest bezwietrznie. W ogóle turbiny wiatrowe nie chodzą. Nie, jest ok. Dobra, o proszę, że tu nie było żadnego ograniczenia. Dobra, 190 kilka było. Do drugiego mostu. No i 100-200, 23 sekundy. Ohoho. No wprawdzie z góry, minus 2,8%. No, ale zobaczymy, w ogóle jakiś pajączek mi tutaj chodzi. <laughs> Nie to, że się boję pajączków, no bo go wezmę w rękę, ale tu przeszkadza, rozprasza troszeczkę. I okej, tutaj sprawdzimy sobie prędkości obrotowe. Także damy sobie tryb komfort, bo EcoPro no to mi od razu tutaj będzie wrzucał tryb żeglowania. Ciekawy ten czas, ciekawy. Okej, 140 km na godzinę, no to mamy tutaj 2031 obrotów. Szybciuteńko. 120 to mamy 1756 i stóweczka. Niskie obroty. Ośmiostopniowa długa skrzynia. 1400. Kurczę, 1472. No i co? Tutaj 100, 200? Nie, tutaj sobie będziemy tak po prostu prykać. Poprykamy sobie.
To jest to wersja Luxury Line, także hashtag luksus. Mamy tutaj trochę wyposażenia. Wprawdzie liczniki są akurat podstawowe, z tym małym ekranikiem LCD na dole, ale grzane fotele, panoramiczny dach, skórki, keyless. Fajnie się tymi BM-ami jeździ, dobrze się tutaj siedzi za kierownicą w BMR-ce. Zawsze pozycja za kierownicą jest ok, jak w sportowym samochodzie. Wyprzedzanko, zaraz zjazd. Pójdzie dzisiaj BM-eczka te 226. No ciekawe, ten czas 100-200 mnie zaskoczył. Dobra, co? Tutaj będziemy powoli już się tak napędzać, ale bez kickdowna. O, 3000 obrotów. Mam w ogóle, no, najwyższy bieg. Ponad dwie stóweczki. I tu odpuszczę, bo ciężarówki na prawym pasie. Ciekawe, może byśmy teraz 100-200 zmierzyli? No akurat tutaj chwilowo mamy ograniczenie do 100 km na godzinę. Aha, bo tutaj był wypadek jakiś. Tutaj trzeba poogarniać wszystko. No dobra. Tutaj chyba 100-200 sobie zbadamy. To nawet nie jest pomiar badania. Dobra, aha, i skrzynia na sport. Dobra. Zawsze mi piszecie, że skrzynię na sport wrzuć. A ja nie zauważyłem jakiejś tam różnicy, jak mierzę 100-200 w sporcie, czy w komforcie, czy w normalnym trybie. No troszkę późno to ograniczenie się kończyło. Tu jest trochę z góry. A tak z minus 1% chyba będzie. Tak mi się wydaje. No, minus 0,9% i 27,38. No i takiego czasu się tutaj spodziewałem. Mój Passat 190 koni jakoś też miał podobny czas, 2.0 TDI. Tak powinno tutaj być, proszę Państwa. A, to tutaj jest bez programu. Zobaczmy sobie jeszcze tutaj ustawienia. Patrzcie, grzebanie w telefonie byłoby teraz nielegalne przy takiej prędkości, ale jeśli sobie tutaj w ustawienia wchodzimy, no to niby można. Dobra, info o pojeździe, o to mi chodziło. Wskaźniki sportowe.
Tak jest. I tutaj wszystko by się zgadzało. Ole, tutaj ciśnie ktoś, aż dymek czarny leci, 210. Aż się morda cieszy petrolowi, jak 210 widzi. I tu podobno mi właściciel mówił, że trzeba wbić wyższy bieg, wtedy lepiej pójdzie. No to spróbujemy. Ty, i faktycznie. Takim jakby trochę nadbiegiem ciśniemy. No i proszę bardzo, proszę państwa. Co tak jak ja tutaj odczułem, jakby był jakiś kagańczyk, mi się tak wydaje. 230 km na godzinę według GPS-u. Zjechaliśmy na Szmyln. Zrobimy sobie soundcheck. Jakiś sobie możemy zrobić. Jak tutaj w ogóle zużycie <laughs> 10,9 litra. Aż wybuchłem śmiechem. Właściwie jakby nie było kamer, no to bym wybuchł śmiechem, ale staram się zachować tutaj powagę. No naprawdę śmieszne zużycie paliwa, jeśli chodzi o próbę autostradową. No i dobra. Niech będzie w trybie sport. Skrzynia ładnie tutaj chodzi, tak natural, tak jak powinien, tak jakbyśmy oczekiwali od automata, jak ma chodzić, no to tak chodzi. No i co? Soundcheck, oj, z Koleos tutaj z przyczepą. No, taki soundcheck, o. No czterocylindrowy diesel, no chłopie, no to co ty. No widzicie, tutaj taka petrolheadowa bujanka, 205 km na godzinę. No i teraz sobie depnę do dechy. No nie wiem, czy mogę zredukować? Coś to da? No. Patrzcie, te 224 to tak na równym, tak idealnie ma wpisane ten samo. 226, sorry. No, tak mniej więcej te prędkości tak oscylują, jak się równo jedzie. Nie, dobra, to już nie będziemy męczyć. 230 km na godzinę według GPS-u, prawie 240 według prędkościomierza. I co, średnie zużycie paliwa mamy tutaj 12,1 litra. 12,1 litra na 100 km.
Gdzie ja tutaj naprawdę cisnę, ja staram się, żeby było wyższe to zużycie. To mój Passat 2.0 TDI. Wybaczcie, że tak porównuję, ale do B8 porównuję, żeby było sprawiedliwie. Też był chyba ten sam rocznik. No miał tak z 14 litrów, ale wiecie, no to różnie tutaj może wyjść. Nie zawsze jest idealnie taki sam ruch. I okej, mam nadzieję, że ten samochód, jak i ta próba autostradowa wam się niesamowicie podobały. Było to coś niesamowitego, szczególnie patrząc z perspektywy zużycia paliwa. Pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym odcinku, kolejnym filmie. Na razie trzymajcie się.